Znowu nad wodą. Wybraliśmy się z kuzynem na chwilę. Gorąco strasznie. Z wykopek lipa. Nie da się po prostu. Po prostu się nie da. Już żeby się nawet ochłodzić, to wyskoczyliśmy nad wodę. No a ja jak zwykle problem z liną. Mierzwa, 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 mierzwa. Już się rozluźnia. A dobra, starczy mi tej liny. Dobra. No zaraz coś rzucimy. Ka- są kamienie, to jest troszeczkę lepiej jak, jak na tamtym brzegu, co byłem ostatnio. Ale tu mogą być zaczepy z kolei. No, najwyżej wezmę i podejdę. O, jaka cwaniara. Ona sobie buciki wzięła. Gdzieś ty je kupiła? Kiedy? Natalia jest z nami. Pomachaj do nas. Do nich. <laughs> Może wrzucimy to, nie? Kurczę. Muszę to rozplątać, bo ta lina jednak trochę za krótka jest. Jak byłem mały, mały, pojęcie względne, to chodziłem tutaj na ryby i łapiłem, łapałem lipienia, ale to było dwadzieścia lat temu. Te lipienie naprawdę ładne i duże wychodziły z, te, z tej rzeki. Kurczę, a pyszna rybka jest, bardzo pyszna rybka. Że jeśli ktoś jeszcze z was lipienia nie jadł, to rewelacyjna rybka, pyszna. Nawet bym się pokusił, że o wiele smaczniejsza od, od pstrąga. O kurde. No i się mi wyrwała lina. Na, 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 na. Mamy linę. Ale się tu nagle głęboko zrobiło. Uhu. Ale fajnie. Ale chłodek. Polecam. Czysta rzeka. Czysta, patrzcie. No też pusto. Czysto. No, oko to zawsze się coś znajdzie. Stary ameliniowy garcek. Albo, albo nie garczek, tylko czajnik. Coś czuję. Czuję, że coś holuje. Widzę, że coś holuje. <laughs> Coś jest. O kurde, ale się chyciło. Gwóźdź. I jakiś taki szpic. Tu na bok, gdzie ten czajnik?
Jest coś. Jakaś kurka maczeta. Ja nie mogę. Wygląda jak jakiś średniowieczny miecz. Ale sztuka. Powiem wam, że niezły kawał metalu. Ja sobie go teraz wsadzę do portek. Na brzeg to nie ma szans, żebym dorzucił. Rzucę sobie to tu na brzeg. Ale tu mułu! Ojeju, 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 ojeju. Jest kotlet. A taki gruby. Patrzcie, jaka sztuka! Co to jest? A, poleżał tu trochę. No. Kurczę. Kawał metalu. Kawał złomu. Kurde, coś mi się kamera zacięła. No teraz jakieś coś takiego i... Mm, o, jeszcze z tej strony jakieś gwoździe. O, proszę bardzo. O, coś takiego. Ciekawe, co to było. Przeszedłem się tutaj tak piętnaście metrów, dziesięć metrów wzdłuż brzegu i proszę. Jakie kawałeczki. A to już wcześniej znalazłem. <laughs> Czyli to zebrało brzegiem. <laughs> Spoko. Dobra. Idziemy dalej. I znowu jakiś pręt. Było coś kutego chyba. Co, kurde. Co to jest? Poszedłem sobie wyżej. Nie chcę puścić. <laughs> Ale jaja. To jest... No już farba zeszła. Jakiś znak kolejowy. Ale sztuka. <laughs> No nie mogę. Super. Muszę to dodać gdzieś na bok. I kurczę, przerąbane będzie to wszystko zebrać do kupy, ale... Ale się przejdę. Normalnie tak gorąco dzisiaj. Miała być dziś burza. No to co? To nic. Miała być dzisiaj burza. Nie ma. I chyba dlatego jest tak parno. A nad rzeką jest po prostu rewelacja. Jeszcze jak się fajnie do wody wejdzie we woderach, to tak chłodzi. Także polecam, polecam. Super sprawa, super zabawa. Nie wiem, co to jeszcze na tym magnesie jest. Dobra, idę, te... idę w górę rzeki, rzucam, ciągnę. Przechodzę kawałek, znowu rzucam. Tak to wygląda. Dobra, patrzajcie na to. Tutaj jedna rzecz na oko.
Opaska aluminiowa. Na palucha. I druga rzecz na oko. Łyżka chyba też aluminiowa. Tak jest. Całkiem, całkiem. Patrzcie. Druga sztuka, tym razem na oko. Proszę bardzo. Na brzeg. Trzeba się będzie wrócić. Pozdrowienia dla Ukiego Szczecin. Znalazłem paprykarz szczeciński. Dobry wybór. Polecam. Ewa Wachowicz. <laughs> Jest następny kotleciur. Kurde, jakiś chyba obudowa z filtra. Albo coś. No, to będzie z ciągnika chyba. Ta osłona. Raczej tak. Idzie. Idzie makaron. Jeszcze sobie rzucę parę razy.
Chyba mu nie idzie.
No, kurde. Ale łajba.
<laughs> Niech lina namaka. Niech wędlina namaka.
Nie słyszę.
To dobrze. Pierduś w wodzie siedzi. Dobrze, że nie słyszy. Indiana Jones w wodzie. Teraz będzie rzut.
No, jeszcze resztka jakaś. O, jeden rzut, a tyle szczęścia. No i jeszcze sobie zostałem. Myślałem, że Nati poszła do domu, a ona sobie siadła na brzegu i sobie czegoś słuchała z telefonu. Więc ja zostaję jeszcze. I idę sobie brzegiem w dół razem z nurtem i wlekę sobie za sobą ten magnes. Takie coś na oko, na brzegu leżało. To był termometr jakiś pewnie, pamiątka z nadmorza. Przypinane do czegoś, nie wiem. <laughs> Fajne. Bierę, powieszę sobie gdzieś u kuzyna na stodole. Czy jakaś chochelka chyba, albo jej resztki. No to tak. Ja się już zawijam. Tym razem już na pewno. Natalia się już też zmyła na chatę. No, zrobię krótkie podsumowanie. Z takich fajniejszych, ciekawszych z-, z-, znajdek dwa znaki kolejowe. Wyglądają na dosyć stare. Co tu jeszcze mamy? Osłona. Chyba to jest osłona, raczej tak, osłona z, z tłumnika z jakiegoś traktura. Czajnik aluminiowy już skończył swój żywot. Pochelka, paprykarz szczeciński, pozdro Łuki. Jakaś drobnica, łycha z alu. To dowiedziałem się od kuzyna, że jest to e, kawałek, z, element z kafloka, z pieca kaflowego. Ta strona była do góry skierowana, a to żeber, z tym żeberkiem to było chyba wewnątrz, nie wiem. Eee, kaflok tylko zawsze widziałem z zewnątrz, a wewnątrz nie wiem, jak to wyglądało. No i z takich fajniejszych znajdek to ta kotwiczka na oko i tyle. Ja się biorę do domu, coś zjeść. Mam godzinę osiemnastą piętnaście. Może jeszcze sobie dziś wyskoczę do lasu yy, na jakieś kopanko. Zobaczymy, jak jest na brzegu, bo nad rzeką jest bardzo przyjemnie, fajnie i chłodno. Dobra, no to tyle. Ja się z wami żegnam i być może do następnego. Czym ta się, ludzie?